Niedługo święta wielkanocne i jak co roku uczniowie terapii zajęciowej przy Studium Pracowników Medycznych i Społecznych w Kościerzynie wykonują pisanki. Każdego roku próbują innych technik i o różnym stopniu trudności, bowiem terapeuci wśród swoich podopiecznych nie mają tylko ciężko chorych, ale również ludzi młodych z pewnymi niepełnosprawnościami.
To no nie mogę się.
Dlatego ciągle poszukujemy takich technik, aby niosły one radość wszystkim. Dzisiaj na zajęciach wycinaliśmy wiertełkami w wydmuszkach kurzych, kaczych, gęsich różne wzorki. Jak widać, powstały małe cudeńka.